Ok. No to jak poprzednio się okazało, że my nie odkryliśmy jakichś tam gierek mini, to teraz ich będziemy... Dobra, bez sensu. Ja się zawstydziłam, ja tak nie umiem.
Nie znaleźliśmy wtedy tych minigierek, więc teraz je szukaliśmy i na razie mamy jedną. Ogólnie jest coś takiego jak w tym wybór rozdziału. Tu mamy rozdziały i tu są takie złote coś. I to znaczy, że to jest minigra.
No chodź.
I sobie można wybrać sekcję i rozdział i właśnie tutaj jest w obłokach coś nam brakuje. I gra w klasy.
Teraz jedną już znaleźliśmy, ale brakowało nam dwóch i gra w klasy też brakowało nam dwóch. Tutaj już jedna jakby się odkryła, ale to teraz wam właśnie pokażemy, gdzie ją znaleźliśmy.
I pierwszą znaleźliśmy po prostu na samym początku jakby tego rozdziału, tej sekcji, czy co? O Jezu, gdzie ja poleciałem? <laughs>
A co, wylecieli za bardzo w dół?
Tak. A więc Ola pokaże tam.
O, to tam się urodziliśmy?
Zamieniliśmy się padami w ogóle na chwilę.
O, ja jestem laleczką teraz.
No.
I rzeczywiście na tym PS-ie gorzej się naciska, bo tutaj speed normalnie się fajnie naciska, ale to też jest inna gałka troszkę. No, to tutaj po prostu trzeba było polecieć nie aż tak wysoko.
Tu się zaczyna grę. Tak, bo myśmy...
O tutaj.
O, a ja poleciałem wyżej właśnie i muszę się...
Jakby tak w połowie. I pokaż, gdzie jestem. No, o, tu.
Tu jest Ola, a myśmy sobie szybciej po prostu poszli tutaj.
No.
Więc to jest pierwsza minigierka. To teraz idziemy do tej minigierki i w nią zagramy. Gdzie to było, bo ja nie wiem.
A jak ja pójdę, to automatycznie cię przyniesie?
Nie, chyba nie. W ogóle możemy się zamienić, <laughs> bo ja chcę być jednak May.
No dobra.
A ty bądź sobie tym typem
No. <laughs>
z kręgosłupa. Bo właśnie jak ten dzwoneczek, go gdzieś coś tam słychać, ale praktycznie w ogóle trzeba się nasłuchiwać, to będziemy wiedzieć, gdzie jest.
No fajnie biega. No.
Ląduj na platformach, by je zdobywać. Coś w stylu przejmij teren, kto więcej, szybciej to wygrywa pewnie.
This one's gonna be mine.
I co?
Nie wiem.
Przygotuj się. 3, 2, 1. Na kwadraty skakiwać po kolei.
Chyba ono.
Jakoś... Wow, to jest takie skakanie jakieś kosmiczne.
Ej!
Ja cię.
Alrighty.
Ja nie trafiłem.
Ja też nie.
Ej, dobra, to jest takie dziwne.
No probs.
Dobra. Wyczułem. Dolecę tam. Doleciałem.
I got this.
O nie. A, dobra. <laughs>
Paweł, ha, mój.
O, grałem.
Ej, przecież ja byłam już na nim.
9 do 8.
Gravity, I would have beaten you.
Jaki bez sens.
<laughs> No i to jest właśnie no, spacer kosmiczny, minigierka, którą ominęliśmy, ale znaleźliśmy. Także tego. Po przejściu tych trzech portali idziemy wyżej, ale nie za wysoko. I tu jest po prostu kolejna minigierka.
Tak jak poprzednio w sumie jest, że nie max do góry.
Tak.
Dobra, zamieńmy się padami.
No dobra.
Ja chcę być grubasem.
I sobie włazimy. I coś tu jest. Co to jest?
My weszliśmy portalem, to jedziemy tam.
No.
What are all these buttons for? Let's check it
Laserowy tenis.
Laserowy tenis.
Sprawdźmy to. No dobra. Właśnie, bo my nagrywamy i pierwszy raz to gramy właśnie, bo jakby no widać, co robimy. <laughs>
out. I have no clue what this challenge is about.
Whatever it is, I'm gonna win it.
Don't be too sure about that.
Co? Uciekać?
Chyba tak, no. Musisz nacisnąć na ten, co ci się zaświecił.
Przygotuj się. Aha.
Aha, jeszcze to będzie szybsze.
Dobra. Wo. <laughs> O kurczę. Nie, dostałem. Jaka rzeźnia.
<laughs>
No ale nie.
Ej, w drugą stronę!
O nie.
With me.
Ej, bez kitu. Wow, jak dziwnie.
Lasers are my thing.
Ja. <laughs>
Hey.
Wygrałem, <laughs> nie?
O nie! Ja lepiej to robiłam, tylko...
Okay, we can win.
No, widzisz.
Kick some ass.
Najlepiej unikałem. No dobra, to była <laughs> gierka. Laserowy tenis.
Ale fajna ogólnie.
No fajne, fajne. Nie wiem, chcesz zamienić się i zagramy jeszcze raz?
Śmieszna.
Bo mi się spodobało nawet. Zobaczymy, jak się gra na tym padzie od Xboxa.
A ja jestem...
A, jestem teraz <laughs> prawie, no nie.
No... Dawaj.
Czy wygram grubasem?
Don't blink, or you'll miss me winning.
Przekonajmy się. Biegnij. Wow, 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 wow. Kurczę. O nie. Ja nie wiem, ja <laughs> tym gościem nie umiem w ogóle obsługiwać. Teraz od boku. Jeszcze.
Ej, oj, umarłam.
Wow. Bo ten sprint się tak ciężko przełącza czasami. A to jest jednak ważne, żeby ten sprint był. No nie. No. Nie wiem, nim się jakoś dziwnie, albo na tym padzie ja się nie czuję jakoś za bardzo. Przyzwyczajenie, ale ci dobrze idzie na tym też.
No, może się fajniej steruje playku.
Ale nie, no nie wiem, mi się tego speeda lepiej włącza na playce, pomimo tych dziwnych tych drążków, bo mamy takie ogromne. Ale no, sobie później odłożę te przyciski. No dobra, to wychodzimy i szukamy kolejnych minigierek, które żeśmy ominęli.
Mi się fajnie właśnie gra na tych wielkich, tak.
Także będzie urywnik sceny. Więc tutaj się kończy przerywnik. <laughs> Nie, znaleźliśmy...
W kolejnym rozdziale, który się nazywa Pokój Rose, gra w klasy.
No, pokaż. Gra w klasy, no.
A, bo byliśmy wtedy też Pokój Rose. Wtedy było w obłokach, znaleźliśmy dwie.
Teraz gra w klasy.
Gra w klasy. To tutaj na samym początku jest praktycznie, <laughs> że jak się urodziliśmy, to tutaj trzeba było przyjść.
Tak.
I tutaj można było autkami sobie pojeździć.
No. I tu jest to jakieś rodeo.
A tu jest, no,
To zobaczmy, czym jest to rodeo. Trzymaj się na byku tak długo, jak zdołasz. No dobra, to duży.
I think you're in for a bumpy ride.
I'm ready to see you
przygotuj.
Ale jak się steruje, pokażą.
Won't happen.
Zaraz się dowiemy.
A, klikać w odpowiednim momencie. Wow, wow, <laughs> kwadrat. Cześć. Tu jest trójkąt, to ja wiem. Więc...
I got you all.
Winging around There, May?
Cool!
So close!
You're looking loose there, Cody!
Wild!
Nie, ten guzik, Jezu.
Nothing to it!
Come on!
Please!
Wygrałem?
Dlaczego?
<laughs> Nie wiem.
Makes your butt hurt.
No dobra. Co, coś jeszcze raz? Czy, nie wiem, chcesz się zamienić padem?
Nie, to nie była fajna.
Nie, nie było fajne. Mi też się nie podobało jakoś.
Bez sensu gierka.
Jak dla mnie to powinienem przegrać.
Taka Mech, mech. W ogóle taka wolna. Ja myślałam, że to będzie szarbać tym bykiem jakoś.
No, dosyć.
A to takie No to tyle.
Ale i tak się myliłem, bo 4 przyciski to jest dla mnie za dużo. Tu będzie kolejny przerywnik na trzecią minigierkę, bo tu jedną szybciej znaleźliśmy. Jakby na nagraniu w poprzednim odcinku załóżmy, czy coś. <laughs> I teraz tą, więc szukamy gry trzeciej. I w tym momencie, gdy przeszliśmy sobie przez to dziwne coś, tu chcieliśmy skakać, ale odwróciłem się i zobaczyłem to przejście. I tutaj jest minigierka jakaś.
Snakes or hoops for throwing ball?
Nakarm gada.
I to wygląda jak w wesołym miasteczku, takie fajne.
No.
Podoba mi się. Podnieś piłkę.
Nakarm gada piłeczkami, zbierać punkty.
Rzuć piłkę. To jest tym.
Tu i tu.
I czekaj. I Y.
<coughs> O.
Na zdrowia.
Dziękuję. No.
Remember who won last time we played basketball?
Well, this isn't basketball.
Ale co to za, gdzie?
Looks a lot easier.
Do buzi im celować? O kurczę. Może do tej dużej buzi. Nie trafiłem.
XD.
<laughs> Ja wiem. Myślałem, że to będzie prostsze.
No, ja nie wiem, czy cokolwiek trafiłam.
O, mam. To ten pewnie będzie mało punktowany, jeden. No to tak trochę bez sensu. Jeszcze 2 sekundy. <laughs> Tylko raz trafiłem.
You lose.
I never just ran out of
Dobra, jeszcze raz, bo nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Dawaj. Jest, lecimy.
Don't blink, or you'll miss me winning.
XD.
Co? Jak to nie trafiłem? Przecież... No.
Jezu, ja nie umiem podnieść kulki nawet.
Ja chcę zobaczyć, ile ta da punktów ta u góry.
<laughs> Nie umiem.
Yeah. Uff. No chłopie, rzucaj to.
Ja w policzek, nie?
No, gdzie to tam poleciało? 3 punkty. Dobra.
Jo, Chcę.
No i to w sumie wszystkie minigry. No, co, jeszcze chcesz grać?
Tak, bo ja nie trafiłam ani razu.
Czemu? Dobra, jeszcze Ola spróbujemy je pokonać.
<laughs>
Wtedy koniec.
To nie strzelaj.
Co nie strzelaj?
<laughs> No nie!
O, do twojego rzuciłem. Ej, to mi dało, jakie do twojego rzuciłem.
No bo ty, to nie jest moje, twoje.
Nie?
Nie.
Co ty gadasz?
Ogólnie to jest rzucaj.
To ja mogę do ciebie?
No tak.
Jo. Będę tu do tej dużej sobie nawalał.
Straight in!
No get out!
<laughs> To niełatwo trafić.
No nie mogę wziąć w ogóle.
<laughs> No. Bo ja ci wszystko zabrałem.
No ale tam były jeszcze kulki. Mi nie pozwolił.
Dobra. Koniec tego dobrego. Jestem mistrzem. 3-0. No. Także
Nie lubię was.
to wszystko. Dziękujemy.
Spania, bo 23.
You have to buy a replacement later.
I pierwszą znaleźliśmy, więc...
Yeah, we'll just get her a replacement.
No.
Yeah, it's time for a new
Ale gdzie tam mogą być kolejne?
Ej, a weź wejdź do autka.
I actually thought she'd outgrown the elephant.
one. She did.
Mogę w ogóle?
Nie wiem.
Lately, she's gotten attached to it again.
Jo.
I don't know why.
Okay, well, let's just find it.
Dawaj tu przeskoczę przez rampę.
Gdzie jest rampa?
Tutaj w prawo, no widzisz? Czerwona.
A, no widzę. <laughs>
XD, nie trafiłeś.
No.
Ja się no.
No czuję się. Na maksa coraz.
What?
A, czy jednak nie mogę na maksa.
Za mocno.
Ej, przyjechało mnie.
XD.
Ej, a chodź, ja też chcę.
Jo, też.
No.
To już jest ustawione dobrze.
Tylko już nie na maksa. No nie, ty musisz mnie naciągnąć.
No ale ustawione w sensie w kierunek.
A. No ja no, bo dobrze ustawiłam.
Też za mocno. Tu mnie rozjedzie, jo. No to wsiadaj. Nie, trochę się ruszyłem. Fuck.
No już, już, już.
Dobrze skierowana?
Nie wiem. No.
Poważnie? Jeszcze kawałek.
To weź ty wsiadaj może. Ale masz fajny bryk. <laughs> Sorry. No już, już, już.
Co ty dajesz jeszcze? Za mocno. Jeszcze ledwo co.
No za ulicą.
Uj, no dobra, nic się nie dzieje. Idziemy.
Byliśmy.
Ej, patrz! Rodeo. No i teraz możesz wyłączyć nagrywanie. W sumie.
Nie, bo w nią jeszcze zagramy.
Teraz?
No, tak myślałam.
No dobra. To wznowimy, to się wytnie.